Wyszków, ratusz miejski, którego nie ma, Kasia Bryk, zaczynamy Flesz Tygodnia. szóstego lipca sklep Prówka zorganizował wielki festyn dla rodzin. Na imprezie nie zabrakło cudownej zabawy, promocji, szczęśliwych losowań oraz zaciętych licytacji. W sobotnie popołudnie wiele wyszkowskich rodzin przybyło na plac sklepu, by wziąć udział w przygotowanych przez organizatorów atrakcjach. Pomimo apelów radnych, aby nie zgłaszać kandydatur na stanowisko wójta gminy Zabrodzie, zawiązało się pięć komitetów wyborczych. Wybory wójta odbędą się jedenastego sierpnia. piątego lipca bawiliśmy się w Starym Browarze. Przypominamy, że w każdy piątek Klubokowiarnia organizuje karaoke połączone z dyskoteką. W sobotę kilkadziesiąt osób zameldowało się w Parku Miejskim o godzinie jedenastej, aby dać się porwać energetycznej zumbie. Przypominamy, że spotkania organizowane są w każdą sobotę lipca przez klub PowerFit. Każdy, kto lubi wysiłek fizyczny połączony ze świetną zabawą w wyjątkowym towarzystwie, powinien trzynastego, dwudziestego i dwudziestego siódmego lipca odwiedzić Park Miejski i dać się ponieść tanecznym rytmom.
De la forma en que baila le pone sentimiento a ese cuerpo que me tiene loco. Uh, oh. A este baile no hay salida, que corre el tiempo. Pégate y zumba conmigo con movimiento. A este baile no hay salida, que corre el tiempo.
Miłosz Grzybowski, który na co dzień trenuje W K S Polonez, zdobył siódme miejsce w drużynowych mistrzostwach młodzików do lat trzynastu. Gratulujemy! W sobotę odbyła się Szwenda, czyli wyszkowski rajd na orientację dla rowerzystów i fanów pieszych wycieczek. W wydarzeniu udział wzięły nie tylko drużyny, ale również całe rodziny. Na zwycięzców czekały dyplomy oraz pamiątkowe statuetki.
siódmego lipca ekipa portalu Wyszków Moje Miasto wraz z przyjaciółmi wzięła udział w drugim zegrzyńskim rajdzie rowerowym. Zapraszamy do odwiedzania naszego ratusza miejskiego, gdzie można skorzystać z wielu atrakcji bez potrzeby stania w długich, urzędowych kolejkach. Więcej informacji na temat poszczególnych wydarzeń znajdziecie na naszej stronie w w w kropka tubawyszkowa kropka p l. Do zobaczenia za tydzień.